W ostatnim czasie mamy na rynku wysyp konsol albo urządzeń konsolopodobnych, takich jak chociażby PlayStation Portal, a przynajmniej ja tak myślę o tym urządzeniu, no bo ono sensu stricte nie jest tak naprawdę swoistą konsolą, tylko ma możliwość odtwarzania zawartości tak naprawdę z PlayStation, czyli możecie sobie grać poprzez tą funkcję remote, tak jak na telefonie, tablecie, tak właśnie na tym urządzeniu. Ale dzisiaj ani PlayStation Portal, ani innymi konsolami typu Steam Deck nie będziemy się zajmować, bo chciałem Wam powiedzieć o sprzęcie, który sobie niedawno kupiłem, a mianowicie kontroler Backbone dla urządzeń z Androidem lub iPhone'a piętnaście czy też piętnaście Pro. Długo nie trzeba było czekać, bo od kilku miesięcy mam możliwość grania, korzystania z choćby tego kontrolera Backbone dla urządzeń PlayStation czy Xboxowi. Jak akurat widzicie, ja kupiłem sobie wersję z PlayStation, chociaż można oczywiście też wybrać tą drugą. Generalnie w internecie możecie się spotkać z opinią, że jest to jeden z najlepszych, a może i nawet najlepszy kontroler, który możecie sobie kupić właśnie do swojego smartfona. Czy tak jest faktycznie i jakie jest moje zdanie na temat tego urządzenia oraz najważniejsze, czy warto wydać właśnie na niego kilkaset złotych, bo taka jest domyślna cena? O tym będzie właśnie w dzisiejszym filmie. Jak mogliście widzieć na moim Instagramie, ja ten kontroler mam w zasadzie od kilkunastu dni, tak można już go powiedzieć. Generalnie nabyłem go sobie w świątecznej, a raczej poświątecznej promocji na stronie producenta. Tam faktycznie ten kontroler miał spory rabat, bo trzydzieści procent. Obecnie w Polsce można go kupić za cenę kilkuset złotych w granicach czterystu, pięciuset, a nawet sześciuset, w zależności od sklepu. Linki do tych miejsc zostawiam Wam w opisie tego filmu, więc jeśli się zdecydujecie, to zobaczcie sobie tak naprawdę wszystkie te miejsca, bo być może w jednym sklepie będzie fajna promocja i tam będzie się po prostu opłacało go najbardziej kupić. I tak jak już Wam powiedziałem na samym początku, to co ważne to to, że mamy tutaj oficjalne wsparcie, oczywiście dla Androida, bo tak było już wcześniej, ale też dla tych najnowszych iPhone'ów. Jeśli mielibyście starszego iPhone'a, na przykład czternastkę, która ma jeszcze port Lightning, to śmiało możecie kupić sobie właśnie tamtą wersję. Ten kontroler swoją drogą powinien być nieco tańszy, ale tutaj jak widzicie mam do czynienia właśnie z tą wersją, która jest kompatybilna również z tymi najnowszymi iPhone'ami i co ważne, ona jest kompatybilna nie tylko za pomocą portu, który został tutaj umieszczony, czyli właśnie portu U S B typu C, ale również za pomocą oprogramowania, które swobodnie możecie sobie ściągnąć w postaci aplikacji z App Store. Tam generalnie macie możliwość spersonalizowania, jak ma działać sam ten kontroler, a także możecie mieć dostęp do subskrypcji samej tej aplikacji. Pierwszy rok jest za darmo, ona Wam daje wiele korzyści, możecie sobie też w prostszy sposób na przykład odpalać gry, czy to z Xboxa, czy to z samego PlayStation, albo jeszcze innych Game Passów, bezpośrednio właśnie z tamtego miejsca włączać sobie samo streamowanie na tymże urządzeniu, chociaż to oczywiście nie ogranicza się tylko do strumieniowania gier właśnie z konsoli, bo może się tak zdarzyć, że na przykład kupujecie komuś ten kontroler, kto nie ma żadnej konsoli, no i czy wtedy to urządzenie jest bezużyteczne? Absolutnie nie.
Możecie swobodnie grać w różne tytuły, które są bezpośrednio zainstalowane czy to na waszym Androidzie, czy właśnie iPhone'ie. Włączacie sobie po prostu jakąś konkretną aplikację, konkretną dedykowaną grę, która jest zainstalowana na tym smartfonie. No i tak naprawdę w najwyższej jakości możecie grać, bo trzeba pamiętać, że w takim przypadku ta gra jest fizycznie zainstalowana na tym urządzeniu, nic nie strumieniujecie, więc siłą rzeczy ta jakość po prostu będzie najlepsza. Natomiast do tego wątku związanego z samą jakością czy wydajnością tej rozgrywki jeszcze sobie wrócimy, ale powiedzmy sobie słów kilka na temat samego tego kontrolera, jak on jest w ogóle wykonany. Generalnie mówiąc, do samej konstrukcji tego urządzenia możemy doszukać się wielu analogii do oficjalnych kontrolerów sprzedawanych przez firmę Sony. Zresztą ciężko się dziwić, to urządzenie akurat ma oficjalny certyfikat, wsparcie właśnie przez japońskiego producenta. W związku z tym można powiedzieć, że ten design, ta konstrukcja była w pewnym stopniu zaakceptowana właśnie przez tamtego giganta. Jeśli chodzi o samo wykonanie, stoi on na naprawdę bardzo wysokim poziomie, nic tutaj nie trzeszczy, nie macie wrażenia, że mamy do czynienia tutaj z jakimś tanim chińskim szrotem, jakimś tanim plastikiem, chociaż trzeba wziąć pod uwagę to, że gdyby się uprzeć, to oczywiście po mocniejszym zgięciu to urządzenie Wam się złamie. W związku z tym, jeśli planujecie jakąś dłuższą podróż właśnie z tym urządzeniem, fajnie jest je sobie zabezpieczyć, czy włożyć właśnie do jakiegoś case'a, ewentualnie etui, żeby po prostu mieć pewność, że nic mu się nie stanie. Oczywiście ono jest dosyć mocno rozciągalne. Jeśli by się uprzeć, to można tutaj włożyć nawet jakiegoś mniejszego tableta albo naprawdę duży smartfon. Tutaj swobodnie akurat wszedł mój iPhone piętnaście Pro Max. Co więcej, macie też takie fajne nakładki, które regulują to, że nie musicie wyciągać takiego iPhone'a czy innego smartfona z waszego case'a, tylko poprzez dodanie jednej czy drugiej nakładki, która będzie lepiej lub gorzej właśnie pasować z chudszym bądź grubszym etui, możecie swobodnie to urządzenie do niego dopasować, dzięki czemu jakby korzystanie z samego tego kontrolera jest po prostu szybsze. Sięgacie po niego, wkładacie iPhone'a, nic nie musicie zdejmować i od razu gracie. Także tutaj te wymienne adaptery, które są w zestawie, naprawdę dużo dają i polecam Wam ich nie zgubić, no bo mogą się po prostu przydawać, zwłaszcza jeśli będziecie w przyszłości na przykład wymieniać smartfona i zmienią Wam się jego wymiary chociażby właśnie w etui. Do samej jakości wykonania nie mogę się przyczepić, same przyciski odpowiadające za poszczególne akcje w grach, na przykład trójkąt, kółko, krzyżyk bardzo dobrze działają, z tym, że raczej ten kontroler jest głośniejszy aniżeli cichszy, ze względu na to, że jak gracie przy kimś w nocy, osoba obok Was śpi, to będzie słyszała te klawisze. One naprawdę mają takie wyraźne stuknięcia, więc może to ewentualnie Was irytować. Natomiast mówiąc o samym korzystaniu, nie powinniście dostrzegać żadnego dyskomfortu, nawet podczas dłuższej rozgrywki. Ja maksymalną rozgrywkę miałem na poziomie około pięciu godzin, tam z niewielkimi przerwami i nie bolały mnie w żadnym stopniu ani palce, ani całe dłonie. Jedyne co zauważyłem, że te przyciski z tyłu mogłyby mieć jakiś taki wyraźniejszy skok. Wydaje mi się, że to mogłoby być trochę bardziej dopracowane, mogłoby być to po prostu bardziej wyraziste. Natomiast patrząc całościowo i na układ tych wszystkich przycisków, gałek, wygląda to naprawdę bardzo dobrze, nie mówiąc o tym, że macie tak naprawdę do dyspozycji wszystkie przyciski, które są związane z oficjalnym kontrolerem Sony właśnie do PlayStation. Możecie wyzwalać sobie zrzuty ekranu, nagrywać cały ten ekran, czy klikając ten pomarańczowy przycisk przechodzić do oficjalnej aplikacji Backbone lub po prostu włączać system na przykład w PlayStation. Z drugiej strony mamy też dwa porty U S B typu C oraz wejście na mini jacka. Tu oczywiście podłączacie słuchawki, natomiast tu jesteście w stanie podłączyć kabel do zasilania, ale nie samego kontrolera, tylko w zasadzie ładowania telefonu podczas tego, jak gracie sobie właśnie z tym urządzeniem, no bo może się tak zdarzyć, że podczas dłuższej rozgrywki wasz iPhone na przykład rozładuje się, no i wtedy nie musicie przerywać tej rozgrywki. Starczy w takiej sytuacji podłączyć sobie po prostu najlepiej jakiś dłuższy przewód i zacznie wam się ładować bezpośrednio iPhone również przez to urządzenie, bo tutaj gwoli ścisłości sam ten kontroler nie ma żadnej baterii, w związku z tym on pobiera niewielką, ale jednak pobiera energię z samego iPhone'a. Niemniej myślę, że to dla samego telefonu nie jest najbardziej obciążające, bo po prostu jego będzie obciążała rozgrywka albo strumieniowanie tej rozgrywki, na przykład poprzez PlayStation Remote. I tutaj mówiąc akurat o tej drugiej kwestii, ja traciłem około dwadzieścia procent baterii właśnie podczas takiego strumieniowania gier na iPhone'ie piętnaście Pro Max, bo to oczywiście będzie w zależności od tego, jaki macie telefon, jaki on ma duży akumulator i tak dalej. Ja patrząc z perspektywy czasu, może chciałbym troszeczkę cięższe to urządzenie, ale jednak nawet z jakąś niewielką baterią, która powodowałaby doładowywanie mojego smartfona, na przykład jak jestem w podróży, a nie kombinowanie z tymi przejściówkami czy samym podłączaniem jakiegoś powerbanka, no ale jest jak jest, więc trzeba to zaakceptować. Natomiast jeśli chodzi o sam aspekt rozgrywki, co do końca też nie jest związane z samym tym kontrolerem, bo to już zależy od samego urządzenia, na którym będziecie grać, trzeba sobie powiedzieć, że w ogóle przyjemność grania stoi na znacznie wyższym poziomie, aniżeli mielibyście nawet duży telefon czy nawet duży tablet i musieli klikać po prostu na samym ekranie. Ja generalnie tego nie lubię, dlatego też nie jestem jakimś ogromnym fanem gier mobilnych, bo ja jednak wolę mieć po prostu takiego pada w ręce, ale wraz ze wzrostem popularności, ponownym wzrostem popularności tych przenośnych konsol, myślę, że takie rozwiązania będą stawały się też bardziej popularne, chociażby ze względu na niższą cenę, aniżeli kupowanie jakiegoś Steam Decka, R O G, czy nawet tego PlayStation Portal, co do którego działania nie jestem w ogóle przekonany, no bo tak naprawdę tam streamujecie gry z PlayStation, nie mogąc ich zainstalować bezpośrednio na tym urządzeniu, więc jeśli macie słaby internet albo na przykład w podróży w ogóle go nie macie, no to sobie nie pogracie. I w zasadzie tutaj jest dokładnie taka sama sytuacja. Ja najwięcej sobie grałem właśnie poprzez PlayStation Remote, będąc w domu i w zależności od tego, jakiej jakości wy będziecie mieć poziom sygnału, poziom Wi-Fi w waszym domu, to będzie działało dobrze albo nawet bardzo dobrze, ale na pewno nie idealnie. Niestety PlayStation Remote ma to do siebie, że i tak wam nie zagwarantuje w stu procentach braku lagów, albo po prostu będziecie skazani na chociażby niewielkie opóźnienia, co oznacza, że granie w jakieś strzelanki multiplayer online, granie w FIFA Będzie kończyło się tym, że przy tych opóźnieniach nawet niewielkich możecie przegrywać dane partie, no bo nie będziecie w stanie nadążać za tą rozgrywką. Także takich gier nie polecam do tego rozwiązania, czy w ogóle właśnie do strumieniowania gier, ale do jakichś platformówek, czy do gier, gdzie nie musicie w mgnieniu oka czegoś zrobić, wyzwolić jakiejś akcji, jak najbardziej się to nadaje. No i komfort grania w takie gry za pomocą tego kontrolera naprawdę jest dużo, dużo większy. I tutaj odnoszę się jakby do PlayStation Remote, ale możecie oczywiście korzystać z rozwiązań Xboxa, czy też innych firm. Natomiast z drugiej strony, tak jak Wam mówiłem już na początku, jeśli chcecie grać sobie w gry, które macie zainstalowane na Waszym urządzeniu, no to ten poziom jakości będzie jeszcze lepszy, bo będziecie mogli postawić na najwyższą grafikę, czy na najwyższą wydajność podczas tych gier. Kiedy procesy będą miały miejsce bezpośrednio na Waszym urządzeniu, nie będziecie musieli nic streamować, więc połączenie jakby tego aspektu z samym tym kontrolerem gwarantuje już w ogóle jakieś idealne warunki do grania. Także reasumując recenzję tej drugiej wersji kontrolera Backbone, generalnie mocno go polecam, szczególnie dla osób, które chcą grać w bardziej zaawansowane gry, czy to poprzez strumieniowanie ich ze swojej konsoli, na przykład będąc w podróży, chcąc mieć jakąś alternatywę w stosunku chociażby do PlayStation Portal czy innych przenośnych konsol, wydając tak naprawdę ułamek ceny właśnie tejże konsoli. Natomiast i tak tutaj musicie liczyć się z tym, że trochę ten kontroler będzie kosztował. On raczej należy do tych droższych, aniżeli tańszych na rynku. Gwarantuje jakość samej konstrukcji i samą obsługę poprzez aplikację na naprawdę wysokim poziomie. To Wam się będzie podobać, ale trzeba za to zapłacić. Powiem tak, jeśli mielibyście za to urządzenie zapłacić gdzieś trzysta czterysta złotych, to naprawdę nie wahałbym się. Przy pięciuset, nie mówiąc o wyższych cenach, trzeba się dobrze zastanowić, czy na pewno będziecie często z niego korzystać, bo jak raz na jakiś czas chcecie sobie pograć w jakąś mniej wymagającą grę, to wydaje mi się, że można kupić jakiś tańszy kontroler na rynku. Ja też testowałem Razera, ale on mi nie przypadł do gustu, natomiast to urządzenie jak najbardziej mogę Wam polecić, tylko ono po prostu nie należy do najtańszych, za tą jakość trzeba zapłacić, tak można powiedzieć, ale jak już zapłacicie, to myślę, że będziecie naprawdę zadowoleni, a przynajmniej ja z tego zakupu jestem naprawdę zadowolony i jak najbardziej Wam rekomenduję. Tak jak Wam mówiłem, są dwie wersje, zarówno dla PlayStation, jak i Xboxa. Oczywiście to jest jakby tylko rekomendowane, bo na tej wersji też możecie sobie pograć w Xboxa, nie ma z tym żadnego problemu, także do wyboru, do koloru. Tak jak Wam mówiłem, mogą być promocje w różnych sklepach, więc warto sobie właśnie przed takim zakupem tam zajrzeć. Linki do nich Wam zostawiam w opisie tego filmu, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!